Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Jak możecie zobaczyć po tytule, dzisiaj zajmujemy się ponownie tematyką lumpeksową, a mianowicie na co tak naprawdę warto zwrócić uwagę, kupując w lumpeksach, jak już wiecie, jak już tam jesteście, jak już zaczynacie szperać, co rzeczywiście ym, powinno Was zainteresować. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć film, w którym mówię Wam, czego unikać, to też dajcie mi znać w komentarzu. Teraz możecie. E, oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a ja bez zbędnego gadania przejdę prosto do naszego dzisiejszego tematu, także zaczynamy. Na wstępie Wam powiem, że na dziś przygotowałam pięć kategorii, natomiast moim zdaniem ym, tego, co można znaleźć w lumpeksie, jest znacznie więcej niż pięć kategorii, także jeżeli będziecie chcieli e, zobaczyć drugą część tego filmu, to też dajcie mi znać. W tym odcinku bardziej skupiam się na takiej jesienno-zimowej garderobie, dlatego że to jest, e, że tak powiem, temat, który nas obecnie obowiązuje. Ogólnie rzecz biorąc, idąc do lumpeksu, warto przede wszystkim zwrócić uwagę na to, czy ubrania, które wybieracie, po pierwsze, nie są zniszczone, po drugie, nie mają żadnych takich większych plam, których nie da się odprać, oraz po trzecie, moim zdaniem bardzo ważne jest patrzenie na skład ym, tych wszystkich rzeczy, dlatego że w lumpeksie naprawdę można znaleźć bardzo dobre jakościowo rzeczy za bardzo małe pieniądze, tylko trzeba po prostu dobrze szukać. Składy, na które warto zwrócić uwagę, to jest bawełna, wełna, kaszmir, jedwab, moher. Generalnie składy, które są po prostu naturalne, nie są sztuczne. Generalnie taki mój patent na szukanie w lumpeksach to jest to, że ja po prostu idąc już do lumpeksu wiem, na czym chcę się skupić. Na przykład chcę się skupić na swetrach i wtedy po prostu przeglądam wszystkie swetry po kolei, wybieram te, które mi się podobają, a później oglądam składy, patrzę, czy to jest tak naprawdę warte tego, żeby wziąć ten sweter. I skoro już zaczęłam o swetrach, to tak, jest to pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, gdy jesteście w lumpeksach, szczególnie właśnie teraz, gdy mamy jesień, zima, tych swetrów jest masę, po prostu masa. I tak jak już powiedziałam wcześniej, można znaleźć naprawdę bardzo dużo takich, e, które mają genialny skład. Na przykład są w stu procentach wełniane, albo kaszmirowe, albo nie wiem, jakie jeszcze mogą być swetry. W każdym razie składy naturalne, macie wtedy pewność, że jest to coś takiego, co Wam się nie zniszczy po jednym praniu, nie zmechaci, e, dlatego że niestety, ale swetry ze sztucznym składem, czyli tam z poliakrylem, w ogóle z akrylem, z jakimś tam innym świństwem, no to te swetry niestety, ale w moim przypadku kilka razy w pralce i tak naprawdę już zaczynacie zauważyć takie, wiecie, drobne kulki, e, gdzieś tam kotłujące się na tym swetrze.
A po roku czasu to ten sweter już w ogóle wygląda jakbym, nie wiem, jakbym go codziennie nosiła przez ostatnich pięć lat. Także zwracajcie uwagę na swetry. Od razu też Wam powiem, że w tym momencie naprawdę swetry są bardzo modne i to zarówno takie większe, oversize'owe, takie wkładane przez głowę, ale również te kardigany z guzikami i to też takie bardziej oversize'owe, ale też te bardziej takie opinające ciało. Kolejna rzecz zaraz po swetrach to są marynarki. Słuchajcie, ja naprawdę tyle, ile fajnych marynarek można znaleźć w lumpeksach, to ja mam wrażenie, że w normalnych sklepach nie znajdziecie, a przede wszystkim nie znajdziecie w takiej cenie jak w lumpeksie, dlatego że załóżmy, normalnie marynarka w jakiejś sieciówce to jest koszt około stu pięćdziesięciu do trzystu złotych, natomiast w lumpeksie naprawdę bardzo fajne marynarki możecie znaleźć już za pięć, za osiem, za dziesięć, maksymalnie za dwadzieścia złotych. I to są takie elementy garderoby, które tak naprawdę potrafią scalić całą stylizację, także warto mieć chociaż kilka takich marynarek. Przede wszystkim oczywiście czarną, ale super też, żeby troszkę pokombinować z tą stylizacją, można poszukać sobie jakiejś brązowej, beżowej marynarki albo białej. Myślę, że to również może świetnie wyglądać. I tak jak Wam powiedziałam, w lumpeksach jest ich naprawdę, naprawdę ogrom i często też zdarza się tak, że można znaleźć identyczne jak w sieciówkach, nawet często z Zary czy z H M u, ale również można znaleźć takie vintage'owe modele i te vintage'owe modele, one oprócz tego, że mają taki charakter, mają takiego w sobie coś, wiecie, coś innego, to dodatkowo często się wyróżniają tym, że mają po prostu o wiele lepszy skład niż te em, marynarki z sieciówki. Kolejna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to są szaliki, wszelkiego rodzaju chusty, wiecie, akcesoria po prostu, które możecie przywiązać na szyi, tak żeby się po pierwsze ogrzać, ale po drugie, żeby dodać tej stylizacji czegoś takiego ekstra. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że na przykład szaliki, em, takie apaszki jedwabne, rewelacja i naprawdę jest ich masa w lumpeksach, trzeba dobrze szukać, ale myślę, że możecie znaleźć coś takiego bardzo unikatowego, coś, co, tak jak wcześniej już powiedziałam, sprawi, że Wasza stylizacja po prostu nabierze takiego charakteru, będzie się wyróżniała spośród zwykłych innych stylizacji, ale również szaliki, o których wcześniej też wspomniałam, szaliki wełniane, naprawdę przysięgam Wam, że da się znaleźć takie. Ja osobiście posiadam nawet kilka takich cieplejszych szalików, które mają w stu procentach naturalny skład, wełna albo wiecie, coś w tym stylu. I normalnie, gdybyście chciały coś takiego kupić w sklepie, no to niestety są to już bardzo duże pieniądze. Natomiast w lumpeksie bardzo często przez panie wyceniające szaliki em, Po prostu wycenia-, wyceniają je o wiele niżej niż mogłyby wycenić nawet w lumpeksie. Często się zdarza, że szaliki możecie znaleźć za złotówkę, za dwa złote, a tutaj się okazuje, że naprawdę jest to na przykład jedwabna chusta albo kaszmirowy lub wełniany szalik. Ja osobiście uważam, że ani apaszek, ani szalików nigdy za mało, z tego powodu, że są to akcesoria, które mogą, że tak powiem, spice it up a bit, czyli mm, dodać troszkę takiej pikanterii całej stylizacji. E, I w zależności od tego, jaką danego dnia apaszkę czy szalik nałożycie, mimo że reszta stylizacji może być na przykład cała czarna, to ta apaszka lub ten szalik może po prostu obrócić tę stylizację o sto osiemdziesiąt stopni. Tak samo też można znaleźć takie fajne szale, troszkę większe, które możecie zarzucić na siebie i tak naprawdę w te chłodne dni się po prostu tak ogrzać, nie nakładając na przykład, nie wiem, jakiegoś większego swetra, tylko sobie zarzucić taki szal. Oh my god, serio, jak ja o tym myślę, to po prostu mam ochotę pójść zaraz do lumpeksu i pogrzebać, poszukać jakichś fajnych szalików czy to apaszek. Natomiast a propos apaszek, jeszcze muszę Wam powiedzieć, że apaszki świetnie się sprawdzają, e, oprócz tego, że na szyję, to również na głowę, albo przywiązane do torebki, albo przywiązane jeszcze gdzie indziej. Apaszki są tak uniwersalne i moim zdaniem, em, troszkę niedoceniane, szczególnie u nas w Polsce mam wrażenie. Czasem na Instagramie zdarza mi się, że zobaczę jakąś dziewczynę, która ma apaszkę na przykład przewiązaną na szyi albo na głowie. Natomiast w Polsce na ulicach rzadko, bardzo rzadko widzę dziewczyny, które miałyby apaszki na sobie. Słuchajcie, ja już Wam jakiś czas temu mówiłam, że ja przestaję kupować takie zwykłe, klasyczne koszule w sieciówkach, dlatego że moim zdaniem koszula, która kosztuje powiedzmy osiemdziesiąt do stu trzydziestu złotych, która po kilku razach jest cała zżółknięta, to się po prostu nie kalkuluje, to się nie opłaca i po prostu nie warto. Nawet jeżeli zdarzy Wam się kupić taką koszulę, która jest biała, a po kilku razach zrobi się żółta, po prostu zżółknie lekko, to moim zdaniem lepiej za taką koszulę wydać, nie wiem, osiem złotych w lumpie, niż właśnie te osiemdziesiąt czy sto trzydzieści w normalnym sklepie, w sieciówce. A też muszę Wam powiedzieć, że w lumpeksach mi osobiście udało się znaleźć masę koszul, zarówno błękitnych, białych, długich, krótkich, oversize'owych, przylegających, z różnymi kołnierzykami, wiecie, z różnym takim wykończeniem, czy to półokrągłe, czy to takie spiczaste. Oh my god, tego jest naprawdę tyle i tutaj też Wam muszę powiedzieć fajny tip, czyli żeby zerknąć na męski dział, dlatego że na męskim dziale bardzo często y, znajdziecie naprawdę bardzo dużo fajnych koszul, takich troszkę można powiedzieć bardziej oversize'owych, ale obecnie koszule oversize'owe moim zdaniem to jest must have, żeby mieć chociaż taką jedną w szafie, dlatego że koszula oversize'owa, oprócz tego, że możecie ją po prostu zarzucić, żeby ona sobie była, to tak, również możecie na nią nałożyć sweter i wtedy ta koszula tutaj od dołu nam wystaje i to też z tego robi się naprawdę bardzo fajna stylizacja.
Kolejna rzecz jest taka, że możecie tą koszulę przewiązać na różne sposoby. Przysięgam Wam, że z koszul można zrobić taki miks i można zrobić taki odjechany outfit, że naprawdę czasem patrząc na zwykłą koszulę, no nie jesteście sobie w stanie wyobrazić, ile z nią można pokombinować. Bardzo Wam polecam poszukać lnianych koszul, dlatego że one naprawdę starczą Wam na bardzo, bardzo długo. I ostatnia kategoria w dzisiejszym filmie to jest oczywiście odzież wierzchnia. I tutaj zarówno płaszcze, trencze, ale też na przykład kurtki jeansowe. E, powiem Wam, że w lumpeksach naprawdę można znaleźć bardzo dużo takich fajnych kurtek jeansowych, takich oldschoolowych, często Levi's, Lee, Wrangler, tak naprawdę marki, które są dosyć drogie, ale są właśnie znane z tego, że mają ten taki gruby jeans, taki dobry jeans, taki oldschoolowy. Ale teraz właśnie w tym okresie jesienno-zimowym naprawdę zerknijcie na kurtki i na płaszcze zimowe, dlatego że słuchajcie, znaleźć wełniany płaszcz w lumpeksie za dwadzieścia złotych, który będzie po prostu totalną klasyką i który starczy Wam na lata, to jest osiągnięcie moim zdaniem i warto poszperać, na przykład poszukać takiego kamelowego albo czarnego. Kurczę, no naprawdę, to jest coś rewelacyjnego. Obecnie rzeczy o tak dobrym składzie poniżej pięciuset złotych niestety, ale nie znajdziemy, naprawdę. I to jest przykre, ale zresztą z drugiej strony też muszę Wam powiedzieć, że rzeczy takie, wiecie, z akrylu czy z innych takich sztucznych, plastikowych materiałów, one też już nie są obecnie takie tanie. Także moim zdaniem wszystko po prostu drożeje. I trzeba chodzić do lumpeksów. Ja się będę już z Wami żegnać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć drugą część tego, co warto kupić w lumpeksie, to dajcie mi znać poniżej. Możecie dać łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że interesuje Was ta tematyka. Mam nadzieję, że Was troszkę dzisiaj zainspirowałam do buszowania w lumpeksach. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Buziaki. Mua! Pa, pa!